Uwaga na pytania pułapki. Autorzy książki Relacje interpersonalne. Procesy porozumiewania się Adler i inni zauważają, że istnieją także tzw. pytania pułapki, za pomocą których nie tyle prosimy o odpowiedź, ile sugerujemy ją poprzez zakamuflowane podawanie wiadomości w formie pytającej. Tego rodzaju wypowiedzi wywołują w rozmówcy poczucie niepewności i słuszne reakcje obronne. Na czym polegają pytania pułapki? Jak je rozpoznać? Zapoznajmy się z przykładami. Pułapka na mówiącego. Domaga się potwierdzenia bądź zaprzeczenia. Przykładem jest pytanie: nie podoba ci się ta książka? Które posuwa gotową reakcję na poruszany temat. Rozmówca czuje się w potrzasku, bo albo potwierdzi opinię, albo się jej przeciwstawi. Został pozbawiony możliwości swobodnej wypowiedzi. By nie wprawiać rozmówcę w konsternację, najlepiej zadawać pytania w następujący sposób. Czytałeś tę książkę? Co o niej sądzisz? Sugerowanie odpowiedzi. Rozpoznajemy je po zwrotach typu czyż nie lub prawda, że? Pytań tych używa się, kiedy bardziej oczekiwane jest potwierdzenie opinii niż usłyszenie rzeczywistych poglądów rozmówcy. Wyglądają one następująco. Czy nie sądzisz, że ona byłaby dobrą szefową? Powiedziałeś, że dziś się spotkamy, ale cię nie było. Zapomniałeś? Niezweryfikowane założenia zakładają pewien stan, na przykład kiedy stawiamy pytanie, dlaczego nie jesteś uważny na to, co mówię? Przyjmujemy, że rozmówca nie poświęca nam swojej uwagi, a kiedy dopytujemy, o co ci chodzi, sugerujemy, że coś jest nie w porządku. Najlepiej w takich sytuacjach weryfikować wprost własne przypuszczenia, zamiast się domyślać. Kiedy rozmawialiśmy, często zaglądałeś do telefonu. Mam wrażenie, że nie słuchałeś tego, co do ciebie mówiłam, bo nie było to interesujące. Ukryte zamiary należą do tak zwanych pytań strategicznych, a nie spontanicznych. Na przykład pytanie, co robisz w sobotę wieczorem, wcale nie musi oznaczać zaproszenia do miłego spędzenia wolnego czasu, lecz prośbę o pomoc. Jak dobrze, że jesteś wolny, pomóż mi w przenoszeniu mebli do nowego mieszkania. Oczywiście o wiele lepiej jest potrzebę wyrazić wprost. Potrzebuję pomocy w przenoszeniu mebli. Czy mógłbyś mi pomóc w sobotę wieczorem? W udzielaniu odpowiedzi na tego typu pytania dobrze być wyważonym i ostrożnym. To zależy. Dam ci odpowiedź, kiedy mi powiesz, co planujesz. Gotowe stwierdzenia. Podkreślanie pewnych słów czy aspektów zmienia pytania w twierdzenie. Zamierzasz dalej pracować w takim rytmie i unieść to zmęczenie? Skończyłaś już tę rozmowę? Oczekiwanie poprawnej odpowiedzi. Czasami rozmówca domaga się wyraźnej odpowiedzi, pomijając te, które są niezgodne z oczekiwaniami. Jak myślisz, czy powinnam założyć na dzisiejszy wieczór tę chabrową sukienkę? Czy uważasz, że jestem zbyt gruba? Sądzisz, że właściwie zachowałem się w tej sytuacji? Udzielenie odpowiedzi na tego typu pytania może być dla rozmówcy krępujące. Komunikacji można się nauczyć. Pozdrawiamy z Bogiem.